Kłaniam się Państwu, Zbigniew Buski, Państwowa Galeria Sztuki w Sopocie. Mam przyjemność zaprezentować Państwu krótko sylwetkę profesora Henryka Cześnika, mojego wieloletniego przyjaciela z Sopotu, którego wystawę Niebezpieczne Zabawy macie Państwo, czy możecie Państwo oglądać w Płocku. Pierwszy raz Niebezpieczne Zabawy pokazaliśmy w Narodowej Galerii Armenii, kiedy Henryk Cześnik pokazał w tym najważniejszym miejscu wystawienniczym Armenii swoje te 30 kilka prac. To duże wydarzenie było w tamtym czasie ze względu na to, że sztuka prezentowana przez profesora Cześnika nie jest rozpoznawalna aż tak bardzo na wschodzie czy Dalekim Wschodzie. Henryk Cześnik kiedyś powiedział w jednym z wywiadów, że jego nie obchodzi, co krytycy będą mówić na temat jego twórczości. Najważniejsze, że on kocha tę swoją twórczość i to, co robi, jest najważniejsze i naprawdę cenne. Chcę zwrócić uwagę, że Henryk Cześnik swoją przygodę, to tak anegdotycznie, z wielką sztuką rozpoczął w wieku 10 lat w jednym z muzeów w Dreźnie, kiedy mama go wzięła, bo chciał koniecznie zobaczyć niewielką rzecz, ale cenną, Van Gogha, martwą naturę, która tam się znajdowała. Henryk Cześnik chciał wyjść z tą martwą naturą, wyrwał ją po prostu ze ściany, zdjął ze ściany, alarmy się włączyły, były nieprzyjemności, <laughs> głównie oczywiście dla mamy Cześnika, ale jak tak kiedyś rozmawialiśmy, zapytałem, słuchaj, ja u ciebie tego Van Gogha niespecjalnie widzę w twojej twórczości. On mówi, nie szkodzi, ale wtedy go kochałem. No, miłość do sztuki pozostała. To jest praktycznie takie, powiedziałbym, bardziej rysowanie niż malowanie, ale na to proszę właśnie zwrócić uwagę, że bardzo dobrym rysownikiem jest profesor Cześnik. Proszę też zwrócić uwagę w twórczości Cześnika na napisy na obrazach. One są niezwykle ważne, mówiące o tym, co czuje artysta. On często je Zamazuje, później na nowo opisuje, czasami nieczytelnie. No i na tła. Tło też jest bardzo istotnym elementem w twórczości profesora Henryka Cześnika. Myślę, że możecie mieć Państwo satysfakcję, oglądając te 30 kilka prac Henryka, jednego z najwybitniejszych polskich twórców współczesnych. Cieszymy się, że tej klasy artysta mieszka i pracuje w Sopocie i współpracuje z Państwową Galerią Sztuki w tym pięknym kurorcie.